Zapraszamy do obejrzenia pierwszego czerwcowego wydania Agrowiadomości Nonstop, w których m.in. IUNG opublikował pierwszy raport suszowy, stwierdzając wystąpienie suszy rolniczej aż w 14 województwach. Wybuch pandemii koronawirusa wpłynął na załamanie rynków produktów rolnych, w tym mleka. Rolnicy mogą składać wnioski o przyznanie dopłaty z tytułu zużytego materiału siewnego za rok 2020. W skupach spadki cen zbóż i rzepaku, straty odrabia żywiec wieprzowy. Dziś oprócz raportu cenowego nasza analiza rynku. Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa opublikował pierwszy w tym roku raport suszowy, stwierdzając w okresie od 21 marca do 20 maja wystąpienie suszy rolniczej na obszarze Polski. Z danych raportu wynika, że niedobór wody dotknął aż 14 województw. Suszy nie ma na terenie warmińsko-mazurskiego i podkarpackiego. Średnia wartość klimatycznego bilansu wodnego była ujemna i wynosiła minus 100 mm. Najniższe wartości bilansu poniżej 170 mm wystąpiły na terenie Pojezierza Lubuskiego. Tylko nieco lepiej było na terenie Pojezierza Wielkopolskiego i na pozostałych obszarach Polski Północno-Zachodniej oraz częściowo na Nizinie Śląskiej, Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej, Polesiu Lubelskim, Wyżynie Lubelskiej i Wyżynie Małopolskiej. Z kolei najwyższe wartości klimatycznego bilansu wodnego notowano w północno-wschodniej Polsce oraz na Pogórzu Karpackim, w Beskidach Zachodnich i na Przedgórzu Sudeckim. Niedobory wody notowano w uprawach zbóż jarych i ozimych, truskawek oraz krzewów i drzew owocowych. Największe zagrożenie występowało wśród upraw zbóż jarych. Suszę w tych uprawach odnotowano w 14 województwach, ponad 830 gminach, czyli przeszło 1/3 gmin w Polsce, na obszarze ponad 10% kraju. Według raportu Instytutu Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa obecne warunki pogodowe mogą wpłynąć na straty w plonach na poziomie co najmniej 20% w skali gminy w stosunku do plonów uzyskanych w średnich, wieloletnich warunkach pogodowych. Początek roku był bardzo dobry dla rynku mleka i do lutego nic nie zapowiadało niekorzystnych zmian w tej branży. Pojawienie się koronawirusa odwróciło trend rosnących cen mleka, dobrego poziomu popytu i eksportu. Pojawiły się problemy z logistyką transportu, co spowodowało nadwyżki masła oraz mleka w proszku. Dodatkowo w marcu wystąpił gwałtowny spadek popytu na produkty mleczne. W efekcie tych zmian kwiecień, zdaniem producentów, był najgorszym miesiącem dla branży od bardzo wielu lat.
Koszty produkcji rosną, a więc szczególnie pasza wysokobiałkowa, więc soja czy śruta rzepakowa podrożały, a ceny mleka, żeby nie powiedzieć, zmalały, a w niektórych sytuacjach rzeczywiście dosyć, dosyć drastycznie.
Słyszymy, że w niektórych regionach nawet podmioty skupujące nie odbierają wszystkiego mleka, bo jest no, zator związany, wiadomo, z koronawirusem.
Pandemia koronawirusa spowodowała mocne spadki notowań m.in. mleka. Ceny tego surowca bardzo zmalały i w skrajnych przypadkach spadły poniżej 1 złotówki. Dlatego lokalne samorządy rolnicze zwracają się za pośrednictwem Krajowej Rady Izb Rolniczych do Ministerstwa Rolnictwa o interwencję na rynku mleka.
Występowaliśmy również i my tu jako Warmińska-Mazurska o interwencję na rynku, nie tylko na rynku mleka, ale również na rynku wołowiny, drobiu. No i z tego co wiemy, jest tam propozycja przechowywania mleka w proszku i masła, ale uważamy to mimo wszystko za zbyt małe działania i zbyt wolne działania, żeby ten rynek ustabilizować.
Skalę spadku cen na produkty mleczne najlepiej widać na cenie mleka odtłuszczonego w proszku, która z 11,5 zł za kilogram spadła nawet do 8 zł. Masło potaniało z 16-17 zł za kilogram do 10,5-11 zł, a sery z 14,5 do 12,5 zł. Od 25 maja do 25 czerwca rolnicy mogą składać wnioski o przyznanie dopłaty z tytułu zużytego do siewu lub sadzenia materiału siewnego kategorii elitarny lub kwalifikowany za rok 2020. O dopłaty mogą się ubiegać producenci rolni posiadający działki rolne, na których uprawia się gatunki roślin objęte dopłatami o łącznej powierzchni nie mniejszej niż 1 hektar. Wśród zbóż dotyczy to jęczmienia, owsa, nagiego, szorstkiego i zwyczajnego, pszenicy twardej lub zwyczajnej, pszenżyta oraz żyta. Rośliny strączkowe objęte dopłatą to bobik, groch siewny, łubin, biały, wąskolistny, żółty, soja i wyka siewna. Dopłatą objęty jest również ziemniak. Wsparcie jest udzielane w formule pomocy de minimis w rolnictwie. Limit pomocy dla jednego producenta rolnego wynosi 20 tysięcy euro w okresie 3 lat podatkowych. Wnioski przyjmują biura powiatowe Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa właściwe ze względu na miejsce zamieszkania albo siedzibę wnioskodawcy. W roku 2019 producenci rolni złożyli 70 tysięcy wniosków o przyznanie dopłat do materiału siewnego. Na realizację programu przeznaczono wówczas 75 milionów złotych. Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych zwrócił się do ministra rolnictwa i rozwoju wsi o wprowadzenie zmian w ustawie pozwalające na ubezpieczenie zwierząt od padnięcia. Obecne przepisy nie dają takich możliwości, ograniczając zawarcie polisy ubezpieczenia z dopłatą Skarbu Państwa do składki z tytułu ubezpieczenia zwierząt od ryzyka wystąpienia szkód w wyniku uboju z konieczności.
Przychody gospodarstw hodowlanych są w znacznej mierze zależne od stanu zdrowia i kondycji zwierząt. Rolnicy dokładają wszelkich starań, aby zwierzęta były utrzymywane w odpowiednich warunkach bytowych, co gwarantuje optymalny zysk. Zdarzają się jednak sytuacje, gdy pomimo wzorowego prowadzenia hodowli z przyczyn niezależnych od rolnika, zwierzęta mogą utracić wartość hodowlaną lub nawet paść. Powoduje to duże straty w gospodarstwie i generuje dodatkowe koszty związane z uzupełnieniem stada. Czytamy na stronie internetowej Rady Izb Rolniczych. Według samorządu rolniczego wprowadzenie takiego ubezpieczenia pozwoli ograniczyć straty związane z utratą zwierząt i zagwarantuje stabilizację finansową w gospodarstwie. Izby wnioskują, by strata gospodarstwa była określana na podstawie karty pochodzenia zwierzęcia i oświadczenia lekarza weterynarii. W tym tygodniu w skupach zbóż, kukurydzy i rzepaku notowaliśmy spadki. W przypadku pszenicy nie były to tylko niewielkie korekty, ale wyraźne obniżki. Drugi tydzień z rzędu zyskuje żywiec wieprzowy, który sukcesywnie odrabia straty z ostatnich tygodni. Aż 27 zł w skali tygodnia i 60 w skali miesiąca straciła średnia krajowa cena pszenicy konsumpcyjnej. W tym tygodniu ceny spadły w przedziale od 10 do 60 zł. Minimalna dla Polski bez zmian, a maksymalna obniżyła się o 10 zł. Także 10 zł straciła w ostatnich 7 dniach maksymalna cena dla kraju za tonę pszenicy paszowej. Jeszcze wyraźniej, bo o 30 zł obniżyła się cena minimalna. Spadki w większości województw przełożyły się na zmniejszenie się średniej krajowej o 24 zł. W przypadku pszenżyta spadków było znacznie mniej i oscylowały one w granicach 20 zł. W efekcie średnia krajowa straciła 8 zł i jest o 20 zł niższa niż na początku maja. Minimalna cena dla kraju bez zmian, za to, co ciekawe, maksymalna zyskała 10 zł. Podobna sytuacja w przypadku żyta konsumpcyjnego, tu również cena maksymalna dla Polski zwiększyła się o 10 zł. Poza tym spadki w kilku województwach, aż w pięciu najniższa cena sięgnęła poziomu 500 zł. Średnia krajowa straciła w ostatnim tygodniu 7 zł. Nadal utrzymuje się bardzo wysoka maksymalna cena dla Polski za tonę jęczmienia, choć w ostatnim tygodniu spadła ona o 40 zł. Spadki w kilku województwach, głównie o 20 zł, sprawiły, że średnia krajowa cena tego zboża zmniejszyła się o 16 zł. Trzy zmiany na mapie owsa konsumpcyjnego, wzrosła o 10 zł najwyższa cena w lubelskim oraz obniżyły się o 20 zł ceny w pomorskim i wielkopolskim. Skrajne ceny dla Polski pozostały jednak niezmienione, a średnia krajowa straciła 4 zł. O 13 zł w ostatnim tygodniu zmniejszyła się średnia krajowa cena za tonę ziarna kukurydzy suchej. Skrajne ceny dla Polski nie zmieniły się, ale minimalna 650 zł notowana jest już w trzech województwach.
W skupach rzepaku królowały spadki, ale nie wszędzie. O 20 zł obniżyła się m.in. minimalna cena dla Polski, podczas gdy maksymalna pozostała na niezmienionym poziomie. Średnia krajowa odczuła zmiany in minus i straciła 22 zł. Dobre wieści płyną ze skupów żywca wieprzowego. W czterech województwach ceny sięgnęły poziomu 6 zł, co jest równoznaczne ze wzrostem maksymalnej ceny dla Polski o 40 groszy. 30 groszy zyskała cena minimalna dla kraju, a średnia krajowa powiększyła się o 42 grosze. Trend miesięczny zmienił się na dodatni. Również na zielony zmienił się trend miesięczny żywca wołowego. W kilku województwach ceny poszły w górę, a wzrosty te wahały się od 10 groszy do 1,5 złotego. O złotówkę zwiększyła się m.in. maksymalna cena dla Polski, a średnia krajowa zyskała 17 groszy.
Szanowni Państwo, mamy już 1 czerwca, więc zbiór nowych informacji dotyczących rynku zbóż. W chwili obecnej można powiedzieć, że ci, którzy nie sprzedali pszenicy, generalnie zbóż w kwietniu, to chyba już nie sprzedadzą w tak atrakcyjnych cenach, jak jeszcze były kilka tygodni temu. Dlaczego? Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z dwoma czynnikami. Pierwszy to jest oczywiście czynnik związany z koronawirusem. Przestraszone rynki na całym świecie, obawy o funkcjonowanie dostaw spowodowało to, że ceny zbóż gwałtownie zaczęły rosnąć. Drugim czynnikiem to było osłabienie się złotego i te ceny w portach na pszenicę konsumpcyjną w pewnym momencie nawet lekko przekraczały 900 zł. W tym momencie o takich cenach nie ma już mowy. Aktualne ceny na pszenicę konsumpcyjną w porcie to zaledwie 800, w niektórych przypadkach 820 zł, a pszenica wewnątrz kraju jest skupowana po 760 do 800 zł. W przypadku kukurydzy ta cena waha się między 700 a 720 zł, a rzepaku, i tutaj mamy największy rozdźwięk, to jest między 1560 a 1620. Mało tego, sytuacja jest bardzo dynamiczna i w przypadku rzepaku i pszenicy konsumpcyjnej właściwie tutaj trzeba monitorować sytuację co dzień. Te różnice mogą nawet decydować się o 10, 20, nawet 30 zł dzień do dnia. Teraz kilka takich dodatkowych czynników na przyszłość, które zaważy o cenach zbóż w ciągu najbliższego miesiąca. Jesteśmy już na przednówku, kiedy za chwilę zaczną się zbiory zbóż i w pierwszej kolejności będą to zbiory jęczmienia. Przewiduje się, że około 20 czerwca zaczną się one już na zachodzie kraju. W związku z tym, że właściwie w całym kraju maj, mimo takich informacji, że będzie susza, okazał się dosyć deszczowy, zwłaszcza w Polsce południowej i południowo-wschodniej, więc tutaj ta sytuacja co do rokowania plonów na pewno bardzo się poprawiła. Poprawiła się oczywiście nie tylko w Polsce, ale także w całej Unii Europejskiej i tutaj bilans światowy, bilans europejski, a także bilans krajowy jest dobry. Przewiduje się, że plony zbóż będą lepsze od średniej pięcioletniej. To oczywiście wpływa na ceny i te ceny niestety są korygowane w tym momencie w dół. Takie kontrakty, które rolnicy mogą podpisywać na nowy sezon, oscylują w przypadku pszenicy konsumpcyjnej w tej chwili z dostawą do portu to jest tylko 780 zł. Przypomnę, że jeszcze kilka tygodni temu to było 850 zł. W przypadku pszenicy wewnątrz kraju to jest 730 zł. Kukurydza z nowych zbiorów na tą chwilę to jest 660 zł. I rzepak w zależności od regionu, wolumenu to jest między 1580 a 1640 zł do tony. Także wydaje się, że tutaj na tą chwilę nie ma możliwości powrotu do bardzo wysokich cen. Tak jak mówię, przede wszystkim decyduje o tym bilans zbóż, zarówno w Polsce, jak i na rynkach europejskich. Jeśli będzie dalej się osłabiać złotówka, no to oczywiście tutaj tym czynnikiem wspierającym ceny będzie na pewno właśnie waluta. No i chyba tyle z takich najważniejszych informacji. Pozdrawiam i do zobaczenia ponownie.